Hej, cześć, siemanko, witam widzów w kolejnym odcinku z nowości z innych gier. No i co, w dzisiejszym odcinku jestem na Steamie, widzów, gdzie od dwudziestego drugiego maja do dwudziestego dziewiątego maja do World of Tanks jest tutaj paczka Heroes of Sanguine. No jest to darmowe takie D L C, no i można do dwudziestego dziewiątego maja odebrać w tym D L C jeden styl dwa D. Tutaj bodajże to jest ten styl. Trzy duże zestawy naprawcze, trzy duże apteczki, trzy automatyczne systemy gaśnicze. No i można tylko odebrać jeden raz na konto steamowskie tutaj World of Tanks. No i co, oczywiście link do tego D L C widzu będziesz miał w opisie. A ja zapraszam na Discorda, gdzie tam zawsze dużo szybciej pojawiają się takie informacje. A dzisiaj ten odcinek jeszcze jeden później ze względu takiego, że w tym tygodniu no nie znalazłem jakoś czasu, żeby w czwartek opublikować te materiały. Więc dlatego one pojawiają się w sobotę. No i co, myślę, że w tym odcinku z nowości z innych gier było na tyle. Nie zapomnij widzu, żeby zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę oraz skomentować, udostępnić ten materiał, ponieważ zawsze czegoś ciekawego możesz się dowiedzieć z mojego kanału, zawsze jakieś tutaj informacje znajdziesz. No i już za kilka dni pojawi się obszerny materiał dotyczący World of Tanks Blitz Redford. No i co, dzięki za oglądanie, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i hej.